Dzień dobry kochani, witamy na kolejnym odcinku.
Siemanko.
I dzisiaj przychodzę do Was z takimi zdrapeczkami. Mamy Gwiezdną Kasę, czyli najnowszą zdrapkę za trzydzieści. Mamy Drogę do Miliona. Pierwszy raz u nas na kanale, fajnie, nie mogłam się jej doczekać. Mamy też wow zdrapkę i Lucky Day za pięć, czyli wkład to jest sześćdziesiąt pięć złotych. I co, zaczniemy chyba od tej za pięć, nie?
Dokładnie.
No, sorki, że wczoraj nie wyszedł odcinek, ale ostatnio mamy sporo na głowie. No dobra, to co? Zdrapeczka z numerkiem trzydzieści siedem i szukamy liczb bądź koniczynki. I mamy tak, szukamy dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć i jedenaście. A tu mamy tak, pięćdziesiąt pięć, no za wysoko, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści osiem, czterdzieści trzy i trzydzieści trzy, blisko. I drugi rządek mamy tak, trzynaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści cztery i osiemnaście.
Pustak.
Pusto, nie będę szukać kontrolnych. No to co, teraz wow zdrapeczka z numerkiem jedenastym. O, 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 tu oddalę troszkę. No i co, szukamy liczb bądź napisu wow. I szukamy tak, czterdzieści pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, czterdzieści osiem i czterdzieści siedem.
Trafiłaś. Patrz, wygrana.
<laughs> Jaka wygrana? Ono, ano?
No, wygrana.
A ja patrzę, a trzydzieści jeden. <laughs> No to mamy pierwszą wygraną, super. I patrz, na pierwszym miejscu od razu.
Mm.
Ale jak była cała, co? Ale nie, pięćdziesiąt cztery się wcięło. trzydzieści sześć, czternaście i trzydzieści siedem. Dalej mamy pięćdziesiąt osiem, piętnaście, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt pięć. Sporo pięćdziesiątek, no ale my żadnej nie mamy. No to teraz tutaj dziewiętnaście, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści trzy, jedenaście. O, to u Lucynki. Bardzo Cię o, oczywiście pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. U Lucynki pod jedenastką w ostatniej z paczki wow zdrapki wpadło pięćset złotych.
Mm.
Fajnie. Zaskoczenie na koniec było. I dwadzieścia jeden. I tutaj tak, dwadzieścia cztery, siedemnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć i pięćdziesiąt jeden. No to narobili smaka.
To sprawdzaj.
<laughs> Pierwszą.
Sprawdzaj, sprawdzaj. Dyszka.
Dycha.
K, K, K.
K, zgadza się.
O, tu widzę drugie. Dobra, no to mamy wygraną.
Lecimy dalej.
O, droga do miliona z numerkiem czternastym. No i co, szukamy wygrywający. No i oczywiście tej samej tutaj, ewentualnie yy, mnożnik razy dwa, tak? Nie, tak, mnożnik razy dwa w miejscu twoja liczba. Dobra. No zobaczymy, co tu będzie. No to tak, zaczynamy dwadzieścia cztery, a mamy trzynaście. Teraz czterdzieści cztery, no trzydzieści siedem, jedenaście, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dziewięć i dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden i trzydzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy i czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, szesnaście, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści jeden i dwadzieścia pięć, szesnaście i trzydzieści dwa. No na razie nic nie wchodzi. Żadna parka. trzynaście, czterdzieści dziewięć, trzydzieści pięć i dwadzieścia sześć. Dalej mamy tak, piętnaście i pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści sześć, siedemnaście i czterdzieści dwa, osiemnaście, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery i dziewiętnaście,
No i ostatnie pięć.
no, czterdzieści jeden, dwanaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, o, czternaście, numer zdrapki, moja liczba, ale niestety nie przyniosła tu szczęścia. O, patrz jak blisko, kurczę.
O, obok, no.
No ostatnia, dwadzieścia dziewięć, patrz, tu było dwadzieścia dziewięć.
No, co? Pusto.
pięćdziesiąt cztery, no. Gdzieś tu chyba kontrolne były, o tak. Mamy A, no a druga gdzie? O matko. Ej, no ja nie będę tego szukać chyba, co? O, jest.
O, W.
Dobra, mam A W. No niestety.
Dobra, ostatnia gruba ryba.
No, to teraz Gwiezdna Kasa. Yy, z numerkiem. Ojej, jak ona długa. O, bądzik!
Bądzik.
<laughs> No to lecą pozdrowienia oczywiście dla Łukiego. I co? Szukamy podkowa, serce bądź napis dwadzieścia pięć lat, no a w bonusie kwota. No to lecimy.
I zaczynamy tak. Ojejku, no nie, ten chyba się nie nada. O, chociaż jakoś idzie.
Też drugi?
Nie, ten różowy był jeszcze gorszy. <laughs>
Mhm.
Kask, łódź, dzwon, palma, burger, śliwka, karo, bęben, kawusia, kolczyki, cytrynka. No, zobaczymy, jak bondzik się spisze. Piesek.
Jest podkowa.
Jest podkowa. Jest. Mamy drugą wygraną. Fajnie, bo to to najdroższe.
Ciekawe, co będzie pod podkową.
No, czy zwrocik, czy coś więcej?
Mm.
Parasol, klucz, luneta, nuta. I zjeżdżamy w dół. I tak, kwiatek, oj, diament, gitara, jabłko, worek, okulary, maska. No a gdzie pszczółka? Nie ma, nie dali.
Nie ma.
Planeta.
No, sprawdzaj bonusik.
No dobra, no to sprawdźmy bonus. No, księżyc.
Księżyc.
No dobra, mamy podkowę.
Na co pod podkową?
Może zbliżenie zrobię. Troszeczkę, o. I co tu będzie? O Jezu, gdzie ta podkowa? Tu. No, zwrocik.
Trzy dyszki.
Ale dobry i toczek jest. No to może kontrolne. G, G.
G G.
Dobra.
To tak, to jest wygrana, to jest wygrana, a to dwa pustaczki.
Podsumowanko. Tragedii nie ma według mnie. Dwie puste, dwie wygrane. czterdzieści z sześćdziesięciu pięciu odzyskane, także nie jest źle.
Mhm.
Na pomnożenie wpadło. Oby teraz to pięknie pomnożyć. Yy, kochani, my w ten weekend wyjeżdżamy yy, na Litwę, także zaplanujemy sobie odcinki do końca tygodnia. Nagramy. A po weekendzie pewnie wleci jakiś odcinek z wyjazdu. Nagramy na pewno tam jakieś zdrapeczki, bo już kiedyś kupowaliśmy na Litwie i były naprawdę fajne zdrapki typu jakieś Monopoly i tak dalej, takie zupełnie inne. Także na pewno kupimy tam jakieś zdrapki, ponagrywamy odcinki i możecie ich się spodziewać w przyszłym tygodniu. Także co, dziękujemy bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dziękujemy za wszystkie komentarze, subiki, łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa pa!
Siemanko.